Diabelnie serdecznie Was witam. Przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Tak przynajmniej tradycyjnie jeszcze będę się witał, dopóki nie zostanie rozstrzygnięty konkurs na nowe powitanie. Zanim przejdę do właściwej części podcastu o związkach z piekła rodem, to chciałbym odpowiedzieć na pytania pojawiające się w sekcji komentarzy odnośnie tego, jak można ze mną jako z psychologiem skonsultować się. To bardzo proste. Wystarczy mieć internet, ponieważ ja prowadzę konsultacje także online przez Skype. Wszelkie szczegóły na ten temat znajdziecie na stronie ocalsiebie.pl. A teraz o czym będziemy rozmawiać, może kilka słów powiem. Mianowicie będziemy mówili o związku dwóch osób narcystycznych. To prawdziwa mieszanka wybuchowa. Kryje w sobie potencjał podobny do tego, który wyzwala się w trakcie rozszczepienia atomów. Jeśli chodzi o związek dwojga narcyzów, no to mamy do czynienia z historią pod tytułem koluzja albo kolizja. Koluzja to jest takie określenie psychoanalityczne opisujące sytuację, gdzie ludzie dopasowują się do siebie kompatybilnie i w tym sensie, że dostrajają się ze względu na swoje zaburzenia, zaburzenia osobowości w tym wypadku, a konkretnie narcystyczne. Natomiast kolizja, no cóż, o nią jest nietrudno, ponieważ miłość, cóż, <laughs> no nie jest zbyt prosta w obsłudze, wobec tego wystarczy niewielki błąd i pomimo dobrych intencji obu stron wybuch może być raczej implozją, eksplodować w środku i zniweczyć piękne plany podboju wszechświata, jakie miewają osoby narcystyczne, zresztą całkiem skutecznie, częstokroć wdrażane w życie. Ponieważ trzeba sobie tutaj uczciwie zaznaczyć, że takie połączenie dwójki narcyzów, dwójki osób makiawelicznych, dwójki osób, które świetnie zarządzają wizerunkiem, mają gadane, potrafią kłamać, są bardzo przebiegłe, wykazują się dużym poziomem sprytu, często są niezwykle błyskotliwe, przy tym są butne, mocno pewne siebie, bardzo dumne, rezolutne, nieustraszone, odważne w sięganiu po to, co w ich odczuciu im się należy, co w praktyce oznacza podporządkowywanie sobie świata, ponieważ mają mentalność z cyklu klękajcie narody. No i niektóre osoby narcystyczne potrafią to różnymi sposobami wymusić bądź uzyskać, kogoś tak zmanipulować, że rzeczywiście uklęknie i ten czerwony dywan uprzednio roztoczy. Także sami widzicie, że w tego rodzaju relacji no drzemie naprawdę wiele energii. Jednak to przypomina trochę wulkan i on może znienacka eksplodować. Wtedy następuje ta kolizja, tak? No bo dwa tak niezwykle trudne charaktery pod wieloma względami do siebie podobne, do siebie dopasowane, co przypomina wręcz takie romantyczne połączenie bratnich dusz, dwóch połówek pomarańczy, czy tam dwóch połówek jabłka. Jednak może na tym obrazku pojawić się rysa i ta jedna usterka, ten niewielki drobiazg może zapoczątkować erupcję, reakcję łańcuchową, prawdziwy dramat, w wyniku którego niejednokrotnie występuje całkiem spore ryzyko, że ktoś zginie. Związki dwóch ludzi narcystycznych niejednokrotnie przekształcają się z miłości w nienawiść. Więc można by na te tematy pisać książki. Kto wie, może i ja kiedyś powinienem coś na ten temat napisać, ponieważ przecież konsultuję całkiem sporo osób narcystycznych, no a także ludzi, którzy z narcyzami mają wspólnego niemało, a w ich własnym odczuciu trochę nawet za dużo. Wyobraźcie sobie dwójkę ludzi, którzy uważają, że wszystko im się należy, że zasługują na to, co najlepsze i że są osobami kategorii wyższego szczebla. No, plany podboju wszechświata w przypadku takich osób mogą być bardzo zuchwałe. A zatem wtedy, kiedy taki związek się kończy, to nie kończy się tylko taka tam relacja, nie kończy się związek partnerski. Rozpada się cały ten świat wyobrażeń, planów, rozmaitych fantazji, często daleko idących. Zniszczenia są dalece przekraczające wyobrażenia przeciętnej osoby, ponieważ sięgają daleko, sięgają też w głąb i są wielowymiarowe, może nawet przekraczają granice zdrowego rozsądku. A skoro tak, to zasiane spustoszenie jest ogromne. Nic zatem dziwnego, że następuje czasem przebiegunowanie z miłości w nienawiść. Nie zawsze tak się dzieje, ponieważ osoby narcystyczne zdają sobie też sprawę z tego, że mogłoby to im zaszkodzić. Mogłoby to być bardzo kłopotliwe, mogłoby to im popsuć karierę, mogłoby to im popsuć wizerunek, a przecież wizerunek dla osoby narcystycznej jest bardzo ważny. Mogłoby to jakąś złą reputację osobie narcystycznej zrobić, albo pochłonąć zbyt wiele energii, którą taka osoba wolałaby przeznaczać na dalsze fantazje, plany bądź działania, które sprzyjałyby ich realizacji. Czasami niektóre osoby narcystyczne potrafią też zdobyć się na empatię wobec byłego partnera, który w końcu znaczył dla nich niemało i stanowił też kompana podczas tworzenia niezwykle pięknych wspomnień. Z drugiej strony niektóre osoby narcystyczne pielęgnują w sobie już nieco wyidealizowany obraz, co łączyło je i Wolą ten obraz w sercu zachować, zamiast go zakłócać jakimiś dramatami. Natomiast jeśli ten mroczny scenariusz się nie ziści, no to mamy do czynienia ze wspomnianą na samym początku koluzją, czyli takim zestrojeniem dwóch osób, które można by chyba tak poetycko powiedzieć są z piekła rodem, a zatem ich relacja jest z piekła rodem. Znają się wzajemnie, można by powiedzieć, na wskroś. Doskonale wiedzą, do czego są zdolne. Często tacy ludzie mają nawet niemal identyczne fantazje, niemal identyczne o sobie wyobrażenia. I powiem wam, że w ich wypadku niejednokrotnie tak się zdarza, że oni wiedzą, co wzajemnie myślą. Oni wymieniają spojrzenia i bardzo szybko orientują się, co im po głowie chodzi. Także to zestrojenie może być na niebywałym, na niezwykle głębokim poziomie. Powiedziałbym, że naprawdę można tu mówić o jakiejś metafizyce, o szczególnym rodzaju takiego duchowego zespolenia. Jasne, osoby narcystyczne mają też takie gorące zapędy, jeśli chodzi o zespolenie ciał i bardzo wydumane pomysły na ten temat, ale wracając do tego pierwiastka metafizycznego, to na tym szczeblu jak najbardziej także te osoby są zdolne do współpracy tak skutecznej, efektywnej, a przy tym efektownej, bo przecież chcą, aby to powodowało efekt wow, aby świat na nich patrzył. Także no, musicie przyznać, że wiele może z tego wyniknąć niekoniecznie dobrego dla świata, ale dla samych zainteresowanych niejednokrotnie tak. Wszystko zależy od tego, czy ci ludzie się dogadają. A od czego zależy to, czy się dogadają? No cóż, prawdę mówiąc, jeżeli tworzycie, kochani narcyzi i narcystki, relacje, to przede wszystkim powinniście wzajemnie sobie regulować własny narcyzm, zarządzać nim, być świadomi swoich takich zapędów, swoich słabości, czy to do nałogów, czy to do płci przeciwnej, do kokietowania, czy uwodzenia, romansowania, zapędów w zakresie kłamstwa, czy manipulacji. I pomagajcie sobie wzajemnie. I chociaż może zabrzmi to trochę jak jakaś prymitywna sztuczka, to jednak właśnie najprostsze rozwiązania często bywają najlepsze. Więc lepiej ustalcie między sobą jakiś znak. Dając go, będziecie dawali do zrozumienia, że kogoś narcyzm ponosi, że będzie to jakaś sytuacja szczególna, awaryjna, no i że musicie przerwać bieżącą interakcję bądź jakieś działania po to, aby się naradzić. Będziecie bardzo zdziwieni, jak często wam ten znak może się bardzo przydać.
I będziecie mi wdzięczni za tą poradę, ponieważ tylko dzięki niemu zdołacie swoje związki ocalić. Bo taka relacja ma to do siebie, że czasem jednemu troszkę się nasila ten narcyzm, a czasem temu drugiemu i wtedy ściągajcie się na podłogę, ściągajcie się do odpowiedniego poziomu, bo łatwo jest odpłynąć. No a jeżeli któreś odpłynie za bardzo, no to nastąpi kolizja, tak? Będzie grubo. Ale jeżeli tylko będziecie się wzajemnie wspierać, strzec i pilnować tego, żeby wam ten narcyzm nie nasilił się skrajnie w danym momencie, to wszystko powinno się całkiem nieźle, przynajmniej dla was, układać. Aha, i jeszcze jedno. Nie zaszkodziłoby wam, gdybyście nauczyli się używać słowa przepraszam. Największym błędem narcyza byłoby rozpatrywanie własnego narcyzmu jako wyłącznie zaleta. Dużym wtedy kłopotem byłby egotyzm atrybucyjny. Egotyzm atrybucyjny to umiejętność takiego tłumaczenia sobie tego, co się stało, w wyniku którego człowiek samego siebie wybiela, natomiast oczernia kogoś innego. No w związku takie postępowanie nie ma głębszego sensu. Demonizowanie własnego partnera po to, aby siebie oczyścić z wszelkich zarzutów, doprowadzi rzecz jasna do rozłamu, do rozstania, do kolizji. A przecież waszym celem miałaby być koluzja, czyż nie? Więc aby zapobiegać nieszczęściom, to pilnujcie się, chrońcie wzajemnie, no i bacznie przyglądajcie się temu, czy komuś woda sodowa nie uderza do głowy, nie odbija za bardzo. Jeśli zaniedbacie w tym zakresie waszą relację, to dojdzie do absolutnej katastrofy, a może nawet nienawiści, a od nienawiści droga do różnych obrzydliwych czynów jest już bardzo krótka, więc tego rozwiązania zdecydowanie nie polecam. To tyle z mojej strony na ten temat. Dziękuję wam za uwagę. Mówił dla was Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Prosty.